Zostały wprowadzone sztandary i kolejnym punktem jest meldunek drużynowych dla oboźnego.
Drużynowy Michał Jereczek melduje gotowość 10. drużyny harcerskiej z Kościerzyny na apelu. Stan zgodny sprawdzony.
Pocznij!
Czuwaj, druhu oboźny! Przyboczna Natalia Jankowska melduje 11. drużynę harcerską z Wielkiego Klincza imienia pierwszego szwadronu drugiego pułku szwoleżerów okniańskich. Stan zgodny, sprawdzony.
Przez te 3 dni, od piątku do niedzieli, trwa rywalizacja harcerska hufca Kościerzyna, hufca Sztum, hufca Kartuskiego, jak i hufca z Nowego Dworu Gdańskiego, które rywalizują tutaj w różnych dyscyplinach. 80 lat temu na tym terenie odbył się międzynarodowy zlot harcerzy skautów wodnych i chcemy upamiętnić tamten czas biwakowania, obozowania tamtych harcerzy. I przez te 3 dni chcemy, żeby ten duch tamtych harcerzy, tamtego życia tutaj nas, jakby powiedzieć, natchnął, żebyśmy mogli wrócić do takich korzeni. Harcerze tutaj przed południem uczestniczyli w różnego rodzaju konkurencjach, czy to strzelectwo, czy łucznictwo, czy też gry takie terenowe. A po południu wszyscy harcerze będą brali udział w konkurencjach wodnych. Na kajakach, na łódkach i na żaglówkach. Takim kulminacyjnym, takim mostem łączącym tamtą epokę z tą jest rekonstrukcja takiego mostu na kajakach pontonowego, który był właśnie w 1932, a tutaj nasi harcerze, nasi druhowie robią właśnie replikę tego mostu, może nie w takim wymiarze, bo tamci harcerze mieli 300 kajaków, my mamy troszeczkę mniej, ale chcemy tego dnia z lądu przejść na wyspę, która od dawien dawna była związana z Garczynem, teraz jakby powiedzieć troszeczkę zapomniana, a chciałbym przypomnieć, że przed wojną była tam wieża widokowa, z której można było zobaczyć nawet chyba Kościerzynę, a na zboczach tej wyspy, tej górki był usytuowany amfiteatr, a sceną tego amfiteatru była właśnie woda. Harcerstwo to dawne, to teraz teraźniejsze, ma na pierwszym miejscu sobie postawić to, że ma służyć, pomagać innym, nie otrzymując nic w zamian. I mam nadzieję, że tutaj te szczytne ideały przedwojenne, jak i teraźniejsze po prostu będą dalej realizowane.
Garczyn jest położony wśród lasów, więc to już jest jakby taki element, gdzie łatwo się buduje i tworzy tą atmosferę harcerską. Ogniska, gwieździste niebo, tafla wody, to wszystko sprzyja gawędom, sprzyja rozmowom, a też ta cała infrastruktura, którą mamy w Garczynie, sprzyja zdobywaniu różnych sprawności. Mamy strzelnicę sportową, mamy tak zwany małpi gaj, gdzie można się wspinać, mamy ściankę wspinaczkową, mamy przystań wodną z żaglówkami, kajakami, rowerkami wodnymi, łodziami wiosłowymi. Mamy boiska sportowe, a więc to wszystko sprzyja temu, by tu nabywać wielu sprawności fizycznych w warunkach, nie ukrywam, na pewno czasami spartańskich, bo oprócz nowoczesnego hotelowca mamy też takie domki jeszcze, które się zachowały, które no jakby przypominają lata minione, gdzie trzeba spędzić noc w nieco trudniejszych warunkach, czyli hartować swój duch i swoje ciało.
Pana nadkomisarza Tomasza Radomka.
Bardzo dobrze. Dużo.